Pięknie to wygląda.
Rozpędzeni prosto w stronę słońca, zatraceni w sobie tak bez końca. Zaliczamy dziś te wszystkie stany, bez grawitacji pędząc w nieznane. Mrugnij, a pofruną szyby z okien, rozpalamy znowu tu nasz ogień. Każda chwila jest wiecznością, kiedy miłością podbijamy kosmos. Podać miłością podbijamy kosmos.
Ale zimno. Kurczę. Przymrozek był. Dwie przyczepy i na skup dzisiaj jedziemy. Nie wyjeżdżamy tak wcześnie, bo nie ma sensu, nie mamy dużo ziemniaków. Pięknie wygląda, nie?
Teraz to szybko, bo nie wiadomo, może będziemy na tył kiplować. Pojedyncze, nie?
No, tylko hamulce daj. Powoli, powoli. Powoli.
Witam!
O, siema, siema.
Jedziemy z przemysłowym ziemniakiem do skupu.
O, to elegancko, elegancko, tak patrzę, jadę, mówię, kurczę, gadam przez telefon. O, Jokery jadą, a to zaraz mrugać.
O, szerokości dla ciebie, pozdrawiam.
Dzień dobry, dzień dobry. Jedziemy na skup z ziemniakami. Nakopaliśmy, przywitaj się.
Cześć.
Nakopaliśmy dwie przyczepy ziemniaków. No jak nas wyprzedza jeszcze.
No, głupi.
Głupi. Zwolnij tu na tym zakręcie. Jedziemy na miasto. Jedziemy do Słupska. Ziemniaki mamy zakontraktowane, więc lepszej ceny nie dostaniemy. Coś w tym roku.
Nie wiadomo, czy tam nie będzie dopłata, bo mówi, że jak jest wyższa cena w roku, to wtedy dopłacają. Zapytam.
No właśnie. A zakontraktowane masz po ile? 20...
265 za tonę.
Aha, 265 zł za tonę. Czyli śmieszne pieniądze, tak prawdę mówiąc.
No ale oni takie dają, co roku takie dają.
No.
W tamtym roku podnieśli do 30.
No to teraz by było ciekawe, jakby nie dali 30, nie wiem. Jak jest kontrakt, trzeba go wypełnić.
To jest właśnie kontrakt. Były nawet ceny ziemniaka u nas po 15 groszy, po 20 groszy.
Ale to jest przemysłowy, no to...
No tak, ale na przemysł, jak się z wolnego rynku chciało sprzedać, a tu jest...
A, bez kontraktacji to jest 14 groszy, 15.
No.
No, połowa prawie tego, no.
No to się wtedy nie opłaca.
I tam są wtedy warunki, że wtedy musi być minimum ile?
Ileś tam skrobi 16.
16 skrobi, to wtedy dopiero 16 groszy. A tutaj ja mam widełki, poniżej 13,5 skrobi nie muszę schodzić.
Powoli, bo tam chce przejść na tych pasach ktoś.
Zobacz, siada przyczepa.
Jak siada, nie?
Po tylko.
Ogólnie to my mieliśmy wozić we wrześniu, nie? Koniec września.
No i nawet się nie upominali.
No, a nic.
A w zeszłym roku to miałem na listopada i przyszło pisemko, żeby na września przywieźć, to dostanę drożej. To przestaliśmy przecież, co to tam, uprawę robić.
No tak. Powiem wam, że my na ten zakład chyba jako nieliczni wozimy ciągnikiem ziemniaki.
Już teraz wszystko ciężarowo.
Bo wszyscy ciężarówki wynajmują się, nie pierdzielą.
Już w tamtym roku nie było widać żadnego ciągnika, tylko same ciężarówki.
No. A kiedyś to tam same ciągniki stały na skupach. Nawet możecie zobaczyć sobie na innych skupach ze zbożem.
Gablowali ręcznie.
Byśmy wzięli z powrotem szlaka, ale szkoda przyczep.
Nie, nawet nie ma mowy. No to nie wezmę, kurwa, jeszcze tlącej się szlaki, żeby mi opaliła burty.
Da, bo to spali farbę.
No pewnie, człowiek.
Jedziemy na zakład. No i tu tak zrobili, że przyczepa będzie tak i tak stała.
Widzisz.
No.
Z tamtej strony nie ma okna i on nie widzi, że stoję wtedy z przyczepą na tym. Na drodze.
No.
Dobry. Ziemniaki! Ja bym mu powiedział, że przywiozą buraki. Ciekawe, czy by się kapnął.
Może i ta. Może i by się kapnął.
Po co buraki, nie?
Aby tak zrobił, no.
<laughs> Kurwa.
Wjeżdżamy na wagę.
Jest włączona?
Waga wyzerowana jest, tak, jest wyzerowana.
Zmieszczę się całym składem?
Nie, nie wiem, zaraz sprawdzimy przecież.
To chyba się zmieszczę, bo to jest długa waga. No. Tak. O, widzicie.
O, stój! Co tu się dzieje? Ła.
Ty.
<laughs> Szlaban.
Widziałeś? Ale on się automatycznie czy jak?
Nie wiem. Ciekawe, kto go zwinął już. Zmieściło się. Ale cofnij, bo szlaban haczysz chyba.
Akurat na stół.
Nie widać, ile jest. O kurde, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Zabić mnie chcą? Zamykają się szlabany. Jest 20, nawet ja dobrze nie widzę. Jest 29 ton 620 kilo.
Zamknął się
A, już 500 kilo. Bo tata 120 kilo jednak ważysz. 29 500. W ogóle to ciężki jesteś.
110 ważę, tylko że w ciuchach będzie 4 kilo więcej. O, jest. Nie zważyłeś? Szlabany pozamykane? A o, otwarty jest z przodu.
I jedziemy do wysypu na kosz. Pięknie się zestaw prezentuje. I jak wam się podoba transport ziemniaków? Jeśli wam się podoba, to zostawcie łapkę w górę. Oho, ale dziury. 60 nagram. A bolec przyłożyć. Pak. Już mamy wyciągnięty, damy go <clears throat> chyba z przodu, nie? No oczywiście trzeba z przodu dać. Zabezpieczyć.
To odpiąć to?
Co? Nie!
No ale przecież... Aha, bo się dół otworzy.
To nie trzeba nawet ruszać.
To tylko hebel. Pamiętaj, hebel.
Tak.
Dobra, idziemy do Milka.
Idziemy. Zobacz, na bajerę idziemy. Wysypaliśmy jedną przyczepę. No elegancko poszło. Tylko trochę tutaj się wysypało. No niepotrzebnie tak tata dał za mocno. Mógł na dwa razy kiprować, nie? No i teraz może chyba trzeba wrzucić, bo szkoda tych ziemniaków. Zaraz drugą. Idę zobaczyć, co się tam dzieje w laboratorium. Ile jest skrobi. O, tak to wygląda. Kosz do przyjęcia ziemniaków. Później linie transportowe do magazynów. Tylko na razie przestawiają na inny magazyn chyba. Mi się wydaje.
Lecą nasze ziemniaki. Tutaj ziemia leci. I na kubkę. Później wywożone to jest. Jeszcze takie stare, drewniane. O, jak pięknie. I tam do magazynu. Ziemniaki są transportowane do magazynu. A później są takie kanały wodne. Tymi kanałami wodnymi są transportowane do obróbki. No i musi odjechać tata z kosza. Jednak kiprowanie do tyłu lepiej by było, bo trochę szkód narobiliśmy. Wrzucamy, wszyscy uciekli. Uciekli wszyscy, bo nie chce im się wrzucać ziemniaków. Muszę wrzucać ja.
Kazali do tyłu kiprować, a nie chcieliśmy roztrzepiać przyczep i za karę teraz musimy to wrzucić. A do tyłu by pewnie tyle nie spadło ziemniaka.
Mówią, że kamienie mamy. Nie mamy kamieni. Wjechaliśmy na wagę 12 280. Jedziemy. 12 280.
Po 265 na kontrakt, powyżej kontraktu jak się ma nadmiar, a był kontrakt, to 350.
To na pewno nikt nie będzie chciał.
A bez kontraktu 250. To jest zagmatwane, nie?
No właśnie. Mi się wydaje, że nikt nie będzie chciał.
Czyli my na kontrakcie tracimy, a poza kontraktem...
No. Tracimy. No i zobaczcie, mamy tak. Waga brutto 29 500. Tara 12 280.
No, to ile wyszło?
4% zanieczyszczeń, czyli waga netto 16 530. Ile tu jest tara? 12 280. To 17 220 kilo.
Realnie było. No, 17 220 podziel na 104 i procent wciśnij.
Kto był najbliżej?
To wtedy będzie odjęte.
No to mam, wiem. Kto będzie najbliżej tego wyniku, no to pozdrowię w kolejnym odcinku, tak jak mówiłem. Ile 4% to jest, ile tych zanieczyszczeń niby było.
Minus 16 530. 690 kilo, prawie 700 kilo samych zanieczyszczeń.
No.
Rozumiesz to?
No.
To jeden zbiornik za darmo jest.
No jeden zbiornik Anki jest za darmo tam wrzucony.
To tyle kamieni na pewno nie było.
No pewnie, że nie ma kamieni tyle, tam staranie w banie.
690 kilo.
No, 700 kilo. W życiu tam nie ma tyle kamieni i ziemi. Ale oni muszą wyjść na swoje. To jest normalne.
I jedziemy do domu.
No ale weź ten procent oblicz.
No mam, to tyle jest.
No tak, ale chodziło mi, wiesz dokładnie o co? Czy dobrze ta suma tam wyszła? A żeby wiedzieć, to trzeba tam to realnie to 17 co ton, co tam było, podzielić na 104 i procent wcisnąć.
Dobra.
Wtedy dokładnie wtedy wiesz.
Patrz, zabrali nam 50 kilo jeszcze. Bo powinno być 16 ton 576, a jest 16 ton 530. Jeszcze 50 kilo.
No o to mi właśnie chodziło.
No, szukali jeszcze 50 kilo. Dojechaliśmy do domu. Trzeba było odczepiać te media. Tutaj?
Tak.
Dobra.
Trzeba ona odjeść.
Odjedzie. Jedź. Trzeba te media wszystko. I hamulce.
Hamulec właśnie by było w środku.
A co to szkodzi?
Bo tak było. Nie to. Hamulec był po lewej stronie,
Zielony po lewej?
tamten po prawej.
Ale co to szkodzi? Nic nie szkodzi.
Ja i tak to zmieni, i tak, bo zasada się liczy, nie?
Zasada się liczy. Przecież to nic nie szkodzi. Przecież tak i tak samo, czy ma być tą, czy tu. Ach. O, zimno, zimno. Ale zimno. Dobra. Dawaj! No teraz musi... Poruszaj! Odczepiamy.
Nie?
No.
Skoczy ten bolec?
Ta. Dobra.
Daj torbę, muszę swoją wziąć. To jak podobał wam się odcinek z transportu ziemniaków na skup? No to fajnie. To my kończymy, idziemy do domu i do następnego odcinka. Pa, pa. Co? Co jest co?
Czy tu się kurwa... Jak tu się szybko włącza latarkę?
No tak.
A, no to tak, to ja też myślałem, że guzik jest inny.
No i tu.
Ale słaba ta latarka.
Słabo masz, no.
O Jezu, ta ona słaba.
To moja mocniejsza chyba, co?
Kurwa, słaba jak chuj. Co Co to kurwa jest?
<laughs> Co?
To taka słaba była latarka?
To moja. Mocniejsza?
Na pewno. Chyba. Kurwa. I co, i teraz tu trzeba wyłączyć.
Tak.
Dobra. To trzeba zamów. Niech to przyjdzie. A, co mam się?
No. Do Abi przecież zajedziesz jeszcze. Dobra, idę do domu. Jadę na grzyby. Jedziesz?
Co?
Jedziesz na grzyby?
Nie wiem, ja sobie z mamą sam pojadę.
A chcesz jechać?
Ja sobie z mamą sam pojadę.
No to chodź ze mną pojedziemy. Pojedziemy na...
Nie, ja nigdzie nie jadę na jakieś tam miejsca, co nie. Ja jak pojadę, to pojadę z mamą jeszcze na te grzybki i...
Ale tylko na podgrzybki.
To ja wiem, gdzie mam jechać i nigdzie nie jadę.
Na prawdziwki.
Nie potrzebuję prawdziwków, bo mama mówi, że jakoś nie lubi prawdziwków.
Do suszenia tylko są prawdziwki dobre. Ja tak uważam. Dobra. Bajo.